Cześć, witam Was na kanale TechTest. Dzisiaj mam dla Was recenzję sześcioportowej ładowarki USB od Xiaomi. Link do sklepu, gdzie możecie ją kupić, znajdziecie jak zawsze w opisie pod filmem. Ładowarka przychodzi do nas w takim małym pudełku razem z chińską instrukcją obsługi, więc nieprzydatną. Samo w sobie pudełko też jest po chińsku, więc niewiele z niego wyczytamy. No i kabel zasilający, który oczywiście jest z chińską wtyczką, więc musimy załatwić sobie albo jakąś przejściówkę, albo po prostu kupić sobie kabel z taką wtyczką, a z drugiej strony z normalną polską wtyczką i też ładowarka będzie nam działać. Przechodząc do samego urządzenia, jest ono małe, ale wcale nie takie lekkie, co dobrze świadczy o ładowarce, bo gdyby sześcioportowa ładowarka była lekka, to od razu można byłoby stwierdzić, że coś tutaj jest nie tak. Z tyłu mamy gniazdo, aby podłączyć zasilanie. Wypisane są jej parametry. Na spodzie nie ma nic w sumie, tylko takie cztery wypustki, aby ładowarka na nich stała. Na górze natomiast mamy logo Xiaomi i pod spodem, gdy podłączymy ładowarkę do zasilania, świeci się również nad logiem czy pod logiem, już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie świeci się biała dioda informująca o tym, że ładowarka jest podłączona. Z przodu oczywiście mamy 6 gniazd USB, w tym jedno gniazdo USB-C. No i teraz specyfikacja. Ładowarka ma moc 60 W i po kolei gniazda. Gniazdo USB-C wspiera QuickCharge, więc możemy tutaj ładować urządzenie 5 V do 3 A, 9 V do 2 A i 12 V do 1,5 A. Pomarańczowe USB-A również wspiera QuickCharge i ma taką samą specyfikację jak USB-C. Oba te porty mogą jednocześnie ładować jakieś urządzenie za pomocą QuickCharge, nie tylko jeden naraz, więc fajnie. Jest to na pewno zaleta. I cztery pozostałe porty są to zwykłe porty USB, które są w stanie dać maksymalnie 2,4 A na port, ale łącznie nie więcej niż 4,8 A. Czyli jeżeli zajmiemy wszystkie te cztery porty, to wtedy maksymalnie jeden będzie mógł dać nam 1,2 A. Także tak brzmi specyfikacja urządzenia. A jak wypada ono w praktyce? Postaraliśmy się obciążyć ładowarkę w 100%, jednak nie jesteśmy w stanie zmierzyć, czy w 100% ona trzymała swoje parametry, czy nie, ze względu na to, że był podłączony na przykład głośnik, pilot od drona, coś tam innego, powerbank jeszcze z Quick Charge'em i tak dalej. Jednak na dwóch telefonach, które jednocześnie były podłączone do tej ładowarki, Mierzyliśmy natężenie i wychodziło na to, że telefon, który był podłączony do zwykłego gniazda, wyciągał około 1,2, 1,3 ampera. Natomiast telefon, który był podłączony do Quick Charge'a, dostawał natężenie 3 amperów, co oznacza, że ładowarka, nawet jeżeli te urządzenia nie obciążyły jej w 100%, to mimo wszystko raczej w znacznej większości była ona, że tak powiem, obciążona i parametry swoje trzyma. No nie zmierzyliśmy tego w 100% dokładnie, ale wygląda na to, że jest naprawdę bardzo dobrze. Na pewno nie ma tak, że podłączymy trzy urządzenia i nagle wszystko ma spowolnione rozładowywanie zamiast ładowania. O to nie mamy się co obawiać, więc myślę, że ładowarka spełnia swoje zadanie i nie jest oszukana pod względem specyfikacji. Odnośnie zabezpieczeń, nie ma zbyt dużo napisane o zabezpieczeniach w tej ładowarce. Jest na pewno zabezpieczenie przed podaniem zbyt dużego natężenia na każdym z tych portów USB. I to w sumie tyle. To jedyne informacje, jakie znaleźliśmy o zabezpieczeniach, więc nie wiem, czy po prostu więcej żadnych nie ma, czy nie są one podane na stronie. No i myślę, że to było wszystko odnośnie tego sprzętu. Link do Banggooda, gdzie możecie tą ładowarkę kupić za około 140 zł, znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Czy to jest wysoka cena jak za taką ładowarkę, czy mała? To już każdy sam musi ocenić. Fajna jest szczególnie na przykład jeżeli zabieramy się gdzieś na jakiś wyjazd i nie chcemy brać ładowarki do jednego telefonu, drugiego telefonu, trzeciego, czegoś tam, to po prostu wrzucamy sobie taką jedną ładowarkę w walizkę, na miejscu podłączamy w hotelu, gdzieś tam i możemy za pomocą jednej ładowarki ładować do 6 urządzeń jednocześnie. Zapraszam Was jeszcze na naszego Facebooka oraz Instagrama, do których linki również znajdziecie w opisie pod filmem i do zobaczenia!